Pomysł był bardzo prosty. Robert Bolesto, który nie wiem, czy do nas dołączył. Zapraszamy Cię, Robert. To jest scenarzysta i autor pomysłu właśnie, który 4 lata temu myśmy razem pracowali wspólnie nad filmami krótkometrażowymi. Powiedział, że ma pomysł, żeby zrobić film o dwóch dojrzewających dziewczynkach w świecie dancingu i żeby muzykę do tego filmu napisały i napisały teksty siostry Wrońskie Ballady i Romanse, które są tutaj właśnie z nami. I żeby był tytuł Córki Dancingu.
Kiedy się okazało, że nie będą to właśnie takie problemy 30-40-latków z rodzicami, ze swoją przyszłością, to się strasznie cieszyłem i tym bardziej, że znałem Roberta wcześniej, Roberta Bolesto z teatru i wiedziałem, jakiego kalibru to jest twórca i z tym większą ochotą się rzuciłem, a jeszcze kiedy się okazało, że to są lata 80., że to są dancingi, więc domyślacie się Państwo, że no dla aktora to jest, że tak powiem, bardzo smaczne, bardzo, bardzo fajne rzeczy są do grania w takich realiach, jak właśnie w tym filmie. No i oczywiście wtedy jak przeczytałem scenariusz, to zacząłem się tylko zastanawiać, czy znajdzie się taki kozak, który to wyprodukuje.
Padł pomysł od Roberta, żeby to były syreny, które są jakby metaforą dojrzewających dziewczyn.
Zawsze mnie inspirowały syreny. Miałam jakąś tam muzykę z Małej Syrenki i bawiłam się cały czas w syreny. I ta syrena gdzieś zawsze towarzyszyła właśnie w moim życiu i tak samo też Michalinie, także myślę, że jesteśmy prawdziwymi syrenami.
A za syrenami przyszedł pomysł musicalu, ponieważ syreny śpiewają i też jest to świat dancingu, czyli jakby też muzyki na żywo. I oczywiście syreny nasze nie są taką infantylną stroną syreny, też zagryzają, dlatego są również w naszej opowieści elementy horroru, fantasy i tragikomedii.
Ten miks, bajka dla dorosłych, czyli coś, co jest jakby z jednej strony o syrenach, ale z drugiej strony o śmierdzących syrenach. Czyli stąd wynika i przepełnienie tego jakąś taką erotyką, ale taką też trochę taką w naszym zamierzeniu właśnie taką perwersyjną, taką niemodną erotyką i to, że on jest brutalny ten film i to, że jest obleśny i krwawy i to jest jakby ten taki, no więc stwierdzenie, że jest to bajka dla dorosłych, to było dla nas takim wyznacznikiem.
Tak symboliczna opowieść. Aga mówi o dojrzewaniu, o tym, jak jeden człowiek drugiemu się poświęca, ile jest w stanie Dla siebie i dla drugiej osoby zrobić.
Dzień dobry.
Jak patrzę na ostatnie kilkanaście minut tego filmu, to mam bardzo różne myśli a propos tego, o czym ten film jest.
Kasia Kucharczyk.
I konwencja użyta jest tylko jeszcze chyba dodatkowym atutem.
Były pomysły też od innych naszych konsultantów, żeby dać na dancing, żeby wprowadzić żołnierzy, żeby syreny zjadły zomowców, ale jakby my celowo nie chcieliśmy wprowadzać, tak, nie, celowo nie chcieliśmy wprowadzać takiego wartościowania. Syreny jedzą gejów, dla nich geje, zomowcy to jest jedno i to samo. Ludzkie mięso po prostu.